Tylko co tam interesuje? Bam! Bam!
Mamy tradycje rodzinne w domu. Mój pradziadek walczył w bitwie pod Ossowem. Moja babcia, która mnie wychowywała, zamiast piosenek śpiewała mi piosenki ułańskie, zamiast bajek jakichś na dobranoc to słyszałam opowieści o wojnie, jak właśnie w pułku ułańskim dowódca sprawdzał czystość koni białą rękawiczką. Także chłonęłam to jak gąbka i, i to mam po prostu we krwi. Pamiętam jeszcze, ucząc się w szkole, wracając ze szkoły, nieraz znajdowałam swoich znajomych, którzy siedzieli u mojej babci na dywanie, a babcia im opowiadała właśnie o tradycjach ułańskich, o, o opowieściach o wojnie. I tak wiedzieliśmy, że jak będziemy mieli syna, chcemy, żeby był ułanem. I żeby te tradycje jakoś ułańskie, nasze rodzinne w przyszłości dalej przez pokolenie na pokolenie istniały.
Jasiu jako jedyny w Polsce i jedyny na świecie miał chrzest ułański. Jak, na czym polega taki chrzest? I czym on się różni od tradycyjnego chrztu?
Począwszy od pomysłu, to był pomysł ojca chrzestnego Jasia, który też jest rekonstruktorem. Tak jak byłam w ciąży, tak sobie myśleliśmy, rozmawialiśmy i taki padł w pewnym momencie pomysł, żeby to był chrzest ułański, żeby był chrzczony w mundurze. To już jak Jasio był na świecie, w pewnym momencie mówimy, dobra, robimy to. Był pomysł, jest yy, akcja. Fajnie. Zaczęliśmy szukać krawcowej, gdzie tylko jako jedyna w Białymstoku się zgodziła pani Maryna Sztark z Orionią. Inne się panie nie chciały podjąć uszycia tak małego munduru. Później musiałam dzwonić do kurii i prosić o pozwolenie. Z proboszczem się dogadaliśmy, ponieważ naszego proboszcza dziadek też był ułanem w dziesiątym pułku ułanów litewskich. Później właśnie jakoś tak od znajomego do znajomego i tak się fajnie wszystko zaczęło składać, że po prostu w całość się wszystko złożyło i tak ochrzciliśmy Jasia. Tak, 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 od pomysłu do realizacji. Moment ceremonii był tak, że nasi koledzy ze szwadronu Zaza powiedzieli, że przyjadą konno. Obetną kawałek grzywy, na szczęście dla Jasia, że przyzwyczaił się do zapachu konia. Był Zdzisław Pruszyński z dziesiątego Pułku Ułanów Litewskich. Byli znajomi i wyglądała cała ceremonia bardzo pięknie. Ludzie byli bardzo zdziwieni. Myśmy byli w ogóle szczęśliwi, że coś takiego miało miejsce, bo to dla nas to było takie coś tradycyjne. Dla ludzi to było coś innego. A myśmy chcieli podtrzymać tradycję i zrobić coś, żeby pokazać ludziom, że jednak taka tradycja istnieje. Po prostu chyba nikt wcześniej nie wpadł na taki pomysł. Bo myślę, że ktoś wcześniej wpadł na taki pomysł, to by to było.
A my byliśmy pierwsi i, i na tym polega taka magia tak jakby naszych tak chrzcin Jasia. Że to był pomysł, realizacja i wyszło tak, jak miało wyjść. Patriotycznie, genialnie, super. A gdzie twój wujek, Jasiu? Gdzie wujek Zdzisiu?
Przybij piątkę. O tak, świetnie. Ja się bardzo cieszę, że możemy mieć aż tak młodych ludzi w naszej organizacji i po prostu jestem przeszczęśliwy, że Jasiek nosi mundur dziesiątego Pułku, że ta tradycja nie wygaśnie na nas, staruchach, a młodzież przejmie część tradycji tej pięknej broni, jaką była kawaleria. My oczywiście przyklasnęliśmy temu wydarzeniu, bardzo było nam miło z tego powodu i było to wydarzenie bardzo ciekawe, interesujące i nietypowe chyba. Taki młody człowiek w mundurze <laughs> wyglądał przezabawnie, a jednocześnie bardzo sympatycznie i budująco. Cieszymy się, że są rodzice, którzy nadają temu młodemu życiu jakiś sens, jakieś zainteresowania. Możliwe, że będzie taka szansa, że Jasiek zapragnie kiedyś jeździć konno, że zechce też kontynuować tą tradycję, że zainteresuje się historią. Jest to tak, takie budujące.
Jak już wcześniej wspomniałam, ja zostałam wychowana na opowieściach o wojnie, tak, o opowieściach o bitwie, o opowieściach o ułanach, na piosenkach wojennych. Taką piosenką moją przewodnią było Rozkwitały pąki białych róż, wróć Jasieńku z tej wojenki już. Więc to takie było przewodnie w moim życiu. I myślę, że to coś, co jakby jako małe dziecko wchłonęłam w siebie, będę całe życie pielęgnować i będziemy przekazywać po prostu przez następne pokolenia, żeby te pokolenia jakoś tam to dalej kultywowały.
Jakie tradycje, jakie wartości chciałabyś wpoić Jasiowi?
Na pewno wartości ułańskie, na pewno Bóg, honor, ojczyzna i żeby był dobrym człowiekiem, żeby był taki jak ułan, czyli prawym człowiekiem przede wszystkim, uczciwym, kochał konie, kochał ludzi i żeby był wielkim patriotą.
Mama. Tak? Bam bam się robi?
Na pewno ludzie zwracają uwagę na Jasia, natomiast myśmy nie mieli wcale w zamiarze czegoś takiego, żeby on był, robił takie wielkie show czy zamieszanie. Myśmy chcieli kultywować tradycję A wyszło jak wyszło, no wiadomo, to jest coś innego niż ludzie znają. Myślę, że ludzie widząc Jasia zaczynają się interesować, co to w ogóle jest ułaństwo, co to w ogóle jest jakieś tra- takie tradycje ułańskie. Wyszło fajnie, pięknie, wyszło tak, jak być powinno.
A jak młody ułan odnajduje się w towarzystwie starszych ułanów, w towarzystwie koni, broni, mundurów?
No na pewno jest jeszcze bardzo mały, tak, więc tak naprawdę nie wie, co to, że co, co, co dotyka, tak, wokół co jego jest, jak przyjeżdżamy do właśnie tutaj do Piotrkowa, do muzeum. Natomiast koni się nie boi. Na pewno zrobimy tak, żeby się ich nie bał. On to jest jego od maleńkości, od urodzenia. On jest wśród tych właśnie znajomych, wśród przyjaciół, wśród wujków, ułanów, więc to jest dla niego chleb powszedni i będzie w tym wyrastał. I będzie przez to, mam nadzieję, że będzie w tym całe życie.
Czy masz nadzieję, że nie odrzuci tych tradycji, że, że będzie kontynuował to, co staracie się mu wpoić od, od najmłodszych lat, od pierwszych miesięcy życia tak naprawdę?
Na pewno będziemy dbać o to, żeby o tym nie zapomniał. Na pewno będziemy dbać o to, żeby kultywował te tradycje. Na pewno będą takie momenty w jego życiu, że będzie mniej lub więcej w tym kierunku szedł, ale na pewno będziemy też chcieli, żeby został rekonstruktorem. Będziemy mu warunki do tego sprawiali i miejmy nadzieję, że za osiemnaście lat, szesnaście lat zobaczymy go w siodle, w mundurze. Jako mama najmniejszego ułana w Polsce przede wszystkim czuję się dumna z realizacji jego chrztu, z tego, jak to wszystko się odbyło, ze znajomych i przyjaciół, którzy w tym wszystkim uczestniczyli, a przede wszystkim jestem dumna z syna. I mamy nadzieję, że będziemy dalej kultywować tą piękną tradycję ułańską.
Tak.